Przepraszam, ale nie po to wstępowałem do Legionu. Obrona Rzymu, służba ojczyźnie, okej. Ale co mnie obchodzą ci wszyscy goście bez papirusów?
Przecież to rozkaz Cezara. Kontrolować fluktuacje migracyjne. Od tego zależy stabilność imperium.
Tak? A co to są niby fluktuacje migracyjne?
To są po prostu takie... Rozkaz to rozkaz, nie ma co kombinować.
Gram legionistę do spraw imigracji 1. <laughs> To rybacy mają prawo przebywać na plaży.
Nie, to próba przekroczenia granicy. Trzeba interweniować.
Beze mnie.
Co, proszę?
Nie idę, zapomnij.
To kwestia zasad moralnych.
Świetnie się czuję, że mogę tutaj zdubbingować nawet małą jakąś postać, ale jakiś swój ślad zostawić w tym filmie i jestem spełniony. Uff. Może moralnie stoję niżej, ale za to pociągnę dłużej. Siemanko, nazywam się Alan Andersz, zapraszam do oglądania Asterix i Obelix w służbie jej królewskiej mości.